Dzisiaj zagramy w straszne gry na Roblox, które mają zero graczy. Zobaczymy, dlaczego nikt w nie nie gra. Może są za straszne, a może po prostu są bardzo słabe. Oglądajcie koniecznie do końca, zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem, żeby nic nie ominąć. Oraz zapraszam was na mój główny kanał, na którym od dwóch dni również jest daily i tam też filmy pojawiają się codziennie. Link macie w opisie i jego też zasubskrybujcie. Będzie mi naprawdę bardzo miło, bo naprawdę mega się staram, żebyście mieli po dwa filmy dziennie. I zaczynamy od gierki, która jest chyba z Rosji. Ma ona zero graczy. Ikonkę miała bardzo straszną i widzę, że tutaj w ogóle na zdjęciach jest mapa Murder Mystery. Nie mam pojęcia dlaczego. Jest to też w miarę popularna gra, bo ma ponad milion wejść, ale nikt w nią aktualnie nie gra, więc zobaczymy dlaczego. Wejdźmy do niej. <laughs> Okej, jesteśmy faktycznie na tej mapie Murder Mystery. Mamy tutaj latarkę oraz jakąś sowę. Co to jest? Sowa, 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 okej. Nie, nie mam pojęcia, o co chodzi. Mamy jakiegoś mordercę. Wow, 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 spokojnie, mordeczko. Ja jestem przyjazny, tak? Możemy się... <laughs> Co ty masz za twarz? To w ogóle nie jest straszne. Ej, dobra, odkryłem, że w tej grze dostaje się pieniądze za to, że ten potwór was zabije, więc jakby nie rozumiem, jaki jest cel tej gry, ale po prostu jeżeli dacie się zabić przez potwora, to wtedy dostajecie pieniądze, bez sensu. No nie dziwię się, że nikt w to nie gra, bo jest to raczej dziwne. Kolejna gra to się w ogóle mega zdziwiłem, ma sześć milionów wejść i zero graczy aktualnie. Nie mam pojęcia dlaczego, ale zobaczmy. O, patrzcie, za ten czas zdążyła dołączyć jedna osoba, o już nawet dwie, patrzcie. Nawet ktoś tu chyba jednak dołącza do tej gierki. Mam jakiś dziwny korytarz z jakimiś potworami po boku. Możemy się w nich chyba zamieniać. A dobra, trzeba płacić za to robuxy, nieważne. W każdym razie na końcu tego korytarza widzę, że mamy jakąś wielką czerwoną czaszkę, więc zobaczymy, co się stanie, kiedy jej dotkniemy, czy coś. O, mamy tutaj napisane: wejdź, jeśli się odważysz. Okej, wejdźmy w takim razie, zobaczmy. Nie dotykaj gościa, który gra na pianinie. Okej, czyli nie możemy dotknąć tego szkieleta. Ej, o dobra, on akurat wygląda lekko przerażająco w sumie, jak się tak na nas patrzy i gra na tym pianinie. E, dobra, spróbujmy go dotknąć. Wow! Oh my god! Nie spodziewałem się tego. Przecież mogłem się w sumie tego spodziewać, bo wiadomo, że tam będzie jumpscare. Okej, to jest chyba wszystko w tej grze. Jakby też się nie dziwię, dlaczego w sumie nikt w to nie gra, bo jest to po prostu głupie, tam nie ma żadnego celu w sumie. Mamy jakiś tylko jeden jumpscare. Kolejna gra, może nie ma jakiejś strasznej ikonki ani nic, bo ikonka była dosyć śmieszna, się przyznam, ale to zdjęcie mnie zaniepokoiło akurat. Patrzcie, tu mamy jakąś straszną piwnicę i tu jest napisane, żeby do niej nie wchodzić, więc zobaczmy, o co tutaj chodzi w tej grze. Yy, o co tutaj chodzi? Co to jest? Co to są za zdjęcia i w ogóle co to jest za gra? <laughs> Jak wpisywałem Scary w wyszukiwarkę Robloxa, to nie myślałem, że mi wyskoczy coś takiego. Co to jest? Co to jest? Co się tu dzieje? O co chodzi? Przepraszam bardzo. Co to jest? Co to jest? <laughs> Jezus Maria. O co chodzi w tej grze? To miała być straszna gra, a nie jakieś... Nie wiem. Eee, co to za dźwięki są? Jezus! Boże kochany, co to jest? Ej! Co się dzieje na tej grze? Co tu się dzieje? O co chodzi? Co jest? Co jest? Dajcie mi wszyscy spokój święty! Piwnica, o to jest ta piwnica, patrzcie! What the hell? Co to jest? Ta gra miała być straszna, to jest jakaś gra dla pięciolatków z TikToka, które mają mózg TikTokiem wyżarty. O co tutaj chodzi? Co to jest? Wow, wow! Co tu się stało w ogóle? O, nie, dobra, to jest przesada, tak szczerze, nie? <laughs> <laughs> Co się tutaj dzieje? Wy to widzicie w ogóle? Eee, dobra, to jest najdziwniejsza gra, w jaką grałem na Robloxie. Dobra, kolejna gra to jest Straszna Winda. Ona ma w sumie siedem graczy, ale jak ja to widziałem przed chwilą, to miała zero. Tak więc zaliczamy, że ma zero graczy i zobaczmy, jak ona wygląda. Generalnie po miniaturkach nie było to jakoś bardzo zachęcające, ale okej. Zobaczmy co i jak. Co my tutaj mamy? Na pewno mamy straszne dźwięki i to jest pewne. Co to jest? Co to są za dźwięki? To jest przerażające, tak szczerze. Ej, dobra, muzyka i w ogóle dźwięki w tej grze to jest coś mocnego i to jest akurat straszne. Jakbym był tutaj sam, bo ci wszyscy gracze to akurat psu- psują klimat, ale jakbym był sam, to bym się na pewno tej gry bał, bo jakby jest strasznie tutaj. Patrzcie, patrzcie, patrzcie! Co jest? Dobra, ci mordercy są naprawdę bardzo straszni. A najgorsze to są w ogóle te dźwięki, to jest przerażające. Wow, wow! Dobra, kolejna gra, która ma zero graczy, a w ogóle jest bardzo popularna, bo ma czterdzieści milionów wejść, nie wiem, czemu nikt nią teraz nie gra. W każdym razie wydaje mi się, że będzie to coś mega strasznego, więc zobaczmy. Możemy grać sami albo z kimś. No z kimś teraz się nie zagramy, bo nikt w tą grę nie gra, tak więc zobaczmy. Dobra, generalnie chodzi tutaj o to, że mamy jakąś tabliczkę i ogólnie taka tablica istnieje w prawdziwym życiu i dzięki tej tablicy możemy się porozumiewać z duchami i je przywoływać. Znaczy chyba głównie porozumiewać. O właśnie, i teraz my się pytamy tutaj ducha, czy on jest przyjazny, a on tutaj zaznacza, że nie, co nie? Podobno to da się zrobić w prawdziwym życiu, ja nie wiem, bo ja nigdy tego nie robiłem. Okej, więc dowiadujemy się, że w naszym domu jest duch, który nie jest przyjazny i chyba chce nam zrobić krzywdę. Okej. Wow, co to jest? Widzieliście? Co było nie tak z tym obrazem? O, patrzcie, on się zamienia czasami. Co jest? Jezus Maria, ja się boję. Dobra, znalazłem klucz do piwnicy. Zlecimy, tylko gdzie jest piwnica? O, dobra, schodzimy do piwnicy. Jezus Maria, ja się boję, że tutaj będą jakieś jumpscary, na pewno będą. Ale to jest akurat dziwne, że nikt w tą grę nie gra, bo ona jest naprawdę bardzo fajna w sumie. Musimy teraz znaleźć drewno, więc nie wiem, gdzie go w sumie mogę szukać. Wow! O, się przestraszyłem, o kurde. Duch przyszedł, okej. Oh my god, czyli teraz muszę jeszcze uważać na ducha, który będzie tutaj w tym domu. Super, po prostu genialnie. Oh my god, oh my god, oh my god. Dobra, ja spadam. Na razie, duchu, chyba się nie dogadamy, tak mi się wydaje. Nie! Dobra, zginąłem, ale ten jumpscare to w sumie wcale nie był straszny. Nie wiem, generalnie spoko gierka, dziwię się, że nikt w to nie gra w sumie. Może ludzie się po prostu zbyt boją, kto wie. Kolejna gra, która ma dziewięćset łapek w górę i prawie trzy tysiące w dół, to jest mega dużo. Zero aktywnych graczy, tak więc wydaje mi się, że ta gra może być naprawdę bardzo straszna. Wszystko na to wskazuje, ponieważ ona kiedyś była jakby popularna, a teraz jest opuszczona. Co to jest? Co to jest? Halo, o co chodzi? O co chodzi? Halo, co to jest? Co tu robi Smurfcat? I co tu robi kręcący się samochód Popcata? O co chodzi? I co to są za losowe rzeczy dodane? What is this? <laughs> Czemu się zamieniłem w kota? Ta gra jest żałosna w ogóle, nie? Myślałem, że to będzie straszne, a to widzowie ani trochę straszne nie jest, tylko dziwne jakieś. Dobra, kolejna gierka, która ma zero graczy, ikonka jest dosyć straszna, więc jestem ciekawy, o co tutaj chodzi. Wygląda na to, że jesteś nowy. Chcesz tutorial? E, co ja się tam będę z tutorialami bawił, widzowie? Lecimy, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Ło!
Wow! Nie. Co to jest? O co chodzi? Okej, więc kiedy opuścimy ten kwadrat, to ta postać, która tam czeka, yy, zabije nas w ciągu sekundy. Próbuję uciec, próbuję uciec. A, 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 a. Uciekłem, Jezus Maria, jakie to jest głośne wszystko, masakra. Co tu się stało? Oh my god. Nie dziwię się, że nikt w tamto nie gra, strasznie głośna jest ta gra. Kolejna gra, która miała naprawdę straszną ikonkę i ma zero graczy. Także zobaczmy, o co tutaj chodzi. Czy będzie to mega straszna gra, a może mega słaba gra? Uwaga, uwaga. Co to jest? Dlaczego jestem małpą? Ktoś mi to może wyjaśnić, o co chodzi? Dlaczego jestem gorylem bez nóg i chodzę na rękach? Co to jest? Co to jest? Oh my god! <laughs> Oh my god! Co to jest w ogóle? <laughs> Ta gra nie ma sensu totalnie. Jezus Maria, jakie to jest głupie. Super Scary Game, osiemnaście plus, zero aktywnych graczy. Zobaczmy. Zazwyczaj gry o takim tytule są po prostu beznadziejne. O Jezus Maria. Chyba tak jak ta właśnie. Ta jest też beznadziejna. Jakby co to jest w ogóle? Jakiś Minecraft, kurde. <laughs> Co tu jest strasznego? Te zombiaki, które nic nie robią. Ta muzyka wcale nie jest straszna. Wow, co się tu stało w ogóle? Ej, przez chwilę mi wywaliło grę totalnie, widzieliście to? I jumpscare'a mi wywaliło, o co chodzi? Okej, to jest podejrzane. Nie wiem, mam jakieś dziwne domki, ale one wcale nie są straszne. Tutaj jakiś, nie wiem, plac zabaw jest w ogóle. Co, co tu jest strasznego? Nic. O, o! O, co to jest? Co za postać? <laughs> Oh my god, a to co to są za czarne postacie? I czemu to jest wszystko minecraftowe? Nie rozumiem tego! O, strasznie to głośne. <laughs> Dziwne, wychodzę. Slenderman, straszna historia, bardzo straszne, zobaczmy. Z tego co widzę, to ta gierka też była kiedyś popularna, teraz nikt w nią nie gra, więc dlaczego? Zaraz zobaczymy. A, dobra, bo to jest historyjka, no dobra, to zobaczymy. Hmm, zobaczę sobie wiadomości. dziesięć osób zaginęło w strasznym lesie. Oh my god, dziesięć osób zaginęło w strasznym lesie, musimy go zwiedzić z moim przyjacielem. <laughs> To dosłownie nikt by tak nie pomyślał w takiej sytuacji, nie? Ale okej, nieważne. Pójdę kupić wykrywacz duchów. Hej Bob, spotkajmy się w strasznym lesie. Siemanko, no elo elo, czemu do mnie dzwoniłeś? Będziemy szukać duchów i potworów. Ale to jest straszne! Zamknij się, idziemy. <laughs> Zobacz, widzę straszny dom. To jest niebezpieczne, wracajmy do domu, proszę. Patrzcie, weszli do tego domu. Wow! Mamy jumpscare'a, który wcale nie jest straszny, ale nie wiem, czemu się przestraszyłem. <laughs> Buu, jestem Slendermanem. Oh my god, Slenderman! <laughs> Dziwna jest ta historia. O, co to jest? Duchy. O, zabił duchy swoim wykrywaczem. Oh my god. O nie, Slenderman zabrał jego przyjaciela. Znajdę Slendermana i się go pozbędę. A, co się dzieje? <laughs> O co chodzi w tej historii? To jest w ogóle wszystko tak losowe. Slenderman uderzył cię swoimi epickimi mocami. Co? <laughs> Co? Co to jest za zdjęcie? Co to jest za szpital w ogóle? Losowe dodane zdjęcie jakieś w ogóle. O, jestem strasznie zły, idę się zemścić. <laughs> Co to jest? Pójdę na siłownię i będę mega mocny. Jestem mega silny! Slenderman chce wrzucić jego przyjaciela do kominka, on go ratuje. Slenderman się dziwi, dlaczego on jest taki silny i pokonują Slendermana. <laughs> Totalnie dziwna historia i w ogóle nie straszna. Dobra, kolejna gra, która nazywa się, że jest bardzo, bardzo straszna i ma zero graczy, więc zobaczmy. Okej, jesteśmy po środku lasu i tutaj mamy jakiś budynek, więc idźmy do niego. O, jaki słodki kotek.
<laughs> Dobra, wejdźmy do środka, uwaga, co my tu mamy? Wow, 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 co tu się stało? Okej, przyznam, że tutaj się przestraszyłem. Ta straszna twarz mnie naprawdę przeraziła i przez to zostałem wyrzucony z gry. Strasznie dziwne są te gierki. Generalnie nie grajcie w gry na Roblox, które są straszne i mają zero graczy, bo z nimi zawsze będzie coś po prostu nie tak. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, żeby nic nie ominąć i wpadacie na mój główny kanał, ponieważ dzisiaj tam też się pojawi film tylko o godzinie osiemnastej trzydzieści, więc wpadajcie, macie link w opisie. Do zobaczenia dzisiaj o osiemnastej trzydzieści na drugim kanale i pa pa!